Właśnie kręciliśmy kawałek materiału, kręcił kawałek materiału do swojego filmu.
Bo trzeba.
Lasy podolkuskie skrywają jeszcze bardzo wiele pozostałości po to. O, uwaga. Siemaneczko. Ja, jak widzicie, znowu z podróżnikiem I T wyruszyliśmy na szlak.
Siemaneczko, witam was.
Podróżnik I T tutaj pełny profesjonalizm, nawet statyw zabrał ze sobą. Właśnie kręciliśmy kawałek materiału, kręcił kawałek materiału do swojego filmu.
Dokładnie, bo trzeba.
Dzisiaj wycieczka po mm, północnych terenach, po terenach znajdujących się na północ od Krakowa, y, jakieś dwadzieścia kilometrów. O tym w dalszej części filmu. Y, I zaraz podróżnik I T nagra mnie dokładnie, gdzie się znajdujemy. Właśnie kończy się msza. Tam jakiś wielki burek idzie, <clears throat> nieważne. Znajdujemy się w centrum miejscowości Jangrot. Stąd zaczniemy naszą wędróweczkę dzisiaj około dwadzieścia pięć kilometrów, tak podróżnik I T mówi, tak?
Mhm.
Może wyjdzie z tego trzydzieści. Ścisłe centrum Jangrot. Tutaj odbywa się całe życie, bo mamy co? Przystanek autobusowy, ogłoszenia okolicznych, <clears throat> szkoła podstawowa, Ochotnicza Straż Pożarna Jangrot, a tam jest kościół. Serial Kor- Korona Królów mówisz?
Aha.
No, no jest, ale ja zazwyczaj nie oglądam seriali, jakoś nie wciągają mnie. Nie wiem, czy mi się uda złapać ten. Nie bardzo się uda. A tak wygląda ryneczek w Jangrocie. Na razie tylko psa spotkaliśmy. I co, ruszamy. Przed nami traska dwu i pół kilometrowa, chyba asfaltem. Na razie mamy mocne zejście w dolinę, około osiemdziesiąt metrów zejścia, w sensie różnicy wysokości. Tam podróżnik I T nagrywa materiał. Jak widać, jesień w pełni. Fajna temperaturka. No wiadomo, standardowo mijamy jakieś takie krzyże, kapliczki, nie? Zbliża się pierwszego listopada, więc te miejsca takie kultu <clears throat> powinny być mm, no, wypielęgnowane już, nie? Przed świętami. O, tu bardzo ciekawy klimacik.
Na cmentarzach jakiś tam większy ruch. Mycie, czyszczenie pomników, sprzątanie, ogarnianie, nie? Przed pierwszym listopada. A my schodzimy w dolinę. Teren taki falisty. W końcu Jura Krakowsko-Częstochowska. Jura Krakowsko-Częstochowska. Część Jury Krakowsko-Częstochowskiej to Wyżyna Olkuska i my dokładnie w tym miejscu się znajdujemy. Zobaczcie, jakie tutaj są bardzo ciekawe klimaty. Teren mocno falisty, pagórkowaty, urozmaicony. Oczywiście dobre gleby do uprawiania roli. No i też pola już widać, że jesienią, pod koniec października przygotowane już do, do zimy. Prawie jak Lubelszczyzna, co nie? Też takie tereny. Byłeś kiedyś na Lubelszczyźnie?
Nie, nie miałem tej przyjemności.
A,
Ale Ponidzie mi się bardzo spodobało. Tam byliśmy na Ponidziu.
no, ja na Lubelszczyźnie parę razy byłem. Roztocze. No takie bardzo podobne tereny, nie? Najciemniej pod latarnią. Człowiek <clears throat> mieszka w Krakowie. Teraz znajdujemy się w zasadzie w linii prostej kilkanaście kilometrów od Krakowa, a tutaj takie tereny. Nie dość, że na piesze wędrówki, to jeszcze i rowerowa traska. Super. O, ile to przeszliśmy? Kilometr?
Kilometr, no.
Kilometr za nami, jeszcze dwadzieścia cztery i pół przed nami. Pod koniec października na polach jeszcze trafiamy resztki kapusty. Tutaj już mocno zebrana, ale tam wyżej jeszcze się uchowało trochę. Teraz filmuję na zebraną część pola, ale tu jeszcze jest do zebrania troszkę kapusty. Bo to, to pekińska jest kapusta. No i czuć, taką zgniłą kapuchą już tutaj zajeżdża. Przed nami miejscowość Cieplice. Kilka domów. Zaraz to przekroczymy i wejdziemy w las. I w lesie będzie kilka bardzo interesujących punktów do zobaczenia. Robi się ciepło, zaraz kurtkę ściągam. Dzisiaj ma być coś koło osiemnastu stopni, a jest prawie końcówka, no końcówka października, także cieplutko. Wkraczamy w podolkuskie lasy. <laughs> Tak, tajemnicze podolkuskie lasy.
Tajemnicze podolkuskie lasy.
Film o lasach podolkuskich jest też z Edim, ale wtedy byliśmy w części południowo-zachodniej, a teraz jesteśmy w części północno-wschodniej tych lasów. I od razu już na wejściu po lewej stronie pojawia się obiekt, jeden z kilku, który dzisiaj chcemy odwiedzić.
Cmentarz z czasów pierwszej wojny światowej przed nami. Za chwilę wejdziemy sobie do środka. Filmuje się?
Mhm.
Filmuje się, potwierdzone. Ja sobie wziąłem <clears throat> telefon, dyktafon, żeby nie krzyczeć do kamery. Na tym cmentarzu pochowano prawie dwa tysiące sześćset żołnierzy. Te krzyże zostały w dwa tysiące dziewiątym roku odnowione, ale widać też kilka krzyży no, starszej wersji. Podejdziemy sobie, jak chociażby tutaj. Widać wyraźnie, że mają dużo więcej lat niż, znaczy powstały dużo wcześniej niż, przed, niż w dwa tysiące dziewiątym roku. I co ciekawe, jest jeden nagrobek jest podpisany. Żołnierz węgierski Balaz Janos. dwudziesty piąty listopad tysiąc dziewięćset czternasty rok. Możesz i tutaj zoomować na datę.
O, już nie.
Tam jeszcze mamy kilka pomniejszych krzyży. Widać, że ktoś tutaj dba o ten cmentarz, ponieważ są kwiaty i znicze. Także no, wygląda to bardzo ciekawie. Hmm. Tutaj jeszcze jest tego trochę więcej. dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć ciał tutaj pochowano, które poległy w czasie pierwszej wojny światowej. Jeden z największych cmentarzy wojennych w północnej Małopolsce. Tutaj właśnie w lasach podolkuskich. Tu wydaje się, że jest jeszcze jakby taka, taka jakby półka, a nie, aha.
Półka.
Wygląda na to, że ich pochowano tutaj dookoła, tylko po prostu tutaj nie widać tych nagrobków.
Mhm.
Tutaj są porobione nagrobki. No takie, można by powiedzieć, też symboliczne, chociaż spodziewam się, że znajdują się pod spodem ciała. I tam dalej, nie?
Spodziewam się, że ja też tutaj na...
No, najprawdopodobniej tutaj, gdzie się przemieszczamy, gdzie właśnie chodzimy, no to leżą te ciała, nie?
Tutaj masz nawet taki jakiś nagrobek, prawda?
Tak, tutaj jest nawet taki nagrobek osobny, być może jakiś, kurczę, nie wiem, dowódca albo yy, dowódca, albo jakiś szef, albo no, jakiś, jakaś osoba kierująca została pochowana. No i tak to wygląda, nie? Oczywiście po cmentarzu można chodzić, jest to dozwolone.
A ten krzyż?
Podejdziemy jeszcze sobie na ten główny krzyż, zobaczymy, co tam jest popisane z ciekawości. No i zaprezentujemy od razu widzom. Aha.
To będzie po węgiersku, po austro-węgiersku, tak yy, przypuszczam, napisane. Nie będę tutaj czytał, bo żeby nie kaleczyć języka. No i ktoś posadził symboliczne drzewo też. Tak to wygląda. Całość ogrodzona. Oczywiście drzewa sosnowe. Sosny mają dobrych kilkadziesiąt lat. Te są takiej większej budowy, więc tak to wygląda. No nic, a my za chwilę ruszamy dalej. Jak widzicie, krajobraz zmienia się na szlaku jak w kalejdoskopie. Podolkuskie lasy tak się prezentują pod koniec października. Widać, że liście już w większości opadły. Tam jest jakaś taka większa, większy garb. No, Jura krakowsko-częstochowska, nie? Czyli prawdopodobnie jakieś tam wychodnie skalne są pod tą glebą. No i taki klimacik. Szukamy drugiego miejsca. Lasy podolkuskie skrywają jeszcze bardzo wiele pozostałości po czasach nie tylko pierwszej, ale i drugiej wojny światowej. Tutaj mamy do czynienia z pozostałością okopów z czasów pierwszej wojny światowej. Bardzo jeszcze mocne takie widać zagłębienia. Tam są kolejne, kolejne, kolejne. Tam się jeszcze ciągną. Tu jeszcze jedne, więc jest tego sporo. Zobaczcie, ja się teraz tutaj spróbuję ukryć w tych okopach. Podróżnik T V nie nakręci. Patrzcie, jakie one są głębokie jeszcze. Stoję, nie? Czyli sięgają mi po pępek. Więc jak tutaj kucnę, to oczami jeszcze mogę obserwować tutaj dookoła, co się yy, dookoła mnie dzieje, nie? Natomiast druga rzecz, bardzo blisko tych okopów, to... O, uwaga, <laughs> byłaby wywrotka na kamerze.
Kamerzysta.
Zaraz koło tych okopów, zobaczcie, w środku lasu, droga mocno zarośnięta, już dawno, dawno nieuczęszczana. Krzyż, ktoś by, ktoś by mógł przejść koło tego krzyża i pomyśleć, no tam wystawiony na pamiątkę, może to było jakieś skrzyżowanie dróg albo coś. No i w zasadzie po części ma rację, bo krzyż nazywa się krzyżem Szybalskiego, a na wielu mapach opisany jest jako krzyż Szablowskiego.
Szybowskiego.
Szybowskiego, ja spotkałem się też Szablowskiego, a to jest krzyż Szybalskiego.
Tak?
Człowieka, który w ramach podzięki za to, że przeżył drugą wojnę światową, wystawił taki oto krzyż. Pozdrawiam panią Szybalską, która uczyła mnie w szkole podstawowej matematyki, no bo to samo nazwisko, nie?
A my zaraz ruszamy dalej. Świeże ślady rycia dzików. A przed chwilą widzieliśmy około dwudziestu, jak uciekały z tamtych krzaczorów.
Podziwiają jego grę, a on szepcze ukochana. Spójrz, jak ja tu męczę się, tyś pojechała w dal.